Witam wszystkich na drugim filmiku z wykopek. Mamy dzisiaj słoneczny dzień, żar się leje z nieba. Proszę bardzo, piękne słońce, niestety nie za bardzo pomocne podczas naszego hobby. O, znalazłem sobie takie poletko. Jest to pole, na którym jeszcze nigdy nie byłem. No zobaczymy, jak wyjdzie dzisiejsze poszukiwanie. Jedziemy. No i długo, długo bardzo nic. Chodzimy sobie po polu, taki oto dołeczek. No i jedna kopiejka, tysiąc osiemset, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, nawet nie wiem który. Straszny destrukt. No ale zawsze kopiejeczka jest, tylko no jedna na tak długo to nie wróży temu polu nic dobrego. No ale lecimy dalej. Słuchajcie, długo nie musiałem czekać. E, następna monetka. Problem polega tylko na tym, że to jakiś destrukt zupełny, nic nie widać, zupełnie nic. Zupełnie nic na niej nie widać. Prawdopodobnie cynk, więc pewnie moneta e, z czasów okupacji. Spróbujemy odczyścić, ale wątpię, żeby cokolwiek z tego wyszło. Co, znów długo, długo nic. Z takiego oto dołeczka. Słuchajcie, klamerka. Z takim tu jakimś obrotowym elementem. Co to może dokładnie być? Jeśli ktoś wie, to proszę o podpowiedzi. Słuchajcie, powstaje pytanie. Znalazłem tutaj, ja wiem, prawie dwadzieścia sztuk czegoś takiego. Czasem przez to przechodził gwóźdź. To jakiś papiak jest? Może ktoś będzie wiedział, może jakaś część od ciągnika. No w każdym razie ponad dwadzieścia sztuk co najmniej. Ciekawe, ile tu jeszcze tego w takim razie leży. Słuchajcie, szybka zmiana pola. Jeszcze w miarę jasno. Można jeszcze coś porobić. No tamto poletko, wielki zawód. Jedna kopiejka i jakaś niezidentyfikowana moneta plus ta klamerka. Więc nic specjalnego. Szukamy szczęścia tutaj. No słuchajcie, zmiana pola przyniosła wymierny efekt w postaci pięciogroszówki. Bardzo ładna patyna.
Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. Jak się odczyści, będzie wyglądała ślicznie. Słuchajcie, rzutem na taśmę. Już słońce prawie zaszło. Taki oto dołeczek i mamy dwie kopiejki. tysiąc osiemset osiemdziesiąty rok. No, w takim stanie jak widać. No ale nic, zawsze cieszy. No słuchajcie, trafiła się jeszcze jakaś moneta. Bladego pojęcia nie mam, co to jest. Spróbujemy to odczyścić, zobaczymy, aczkolwiek wątpię. Niby wielkości boratynki, ale nie wygląda mi na boratynkę. No zobaczymy. No i co, i zmiana poletka. I wyskoczyła z takiego oto dołka boratynka litewska. Piękna, z pogonią. tysiąc sześćset sześćdziesiąty szósty rok. Lecimy dalej. No i słuchajcie, kolejna ciekawa znajdka, taki oto dołeczek. Trudno mi powiedzieć, co to może być. Jeśli ktoś ma pojęcie, to proszę o identyfikację. I długo nie trzeba było czekać. Taki oto dołeczek. Mamy jedna druga kopiejki. tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćsetny rok. Car Mikołaj drugi. Proszę bardzo, car Mikołaj drugi. No i co? I kolejny dołeczek. I znów jedna druga kopiejki. Tylko powiem szczerze, że ciężko, ciężko ocenić. No jest bardzo słaby stan. Hm, zobaczymy, nawet nie wiem, który rok. Zobaczymy, jak odczyścimy, jedziemy dalej. No i znów długo nie trzeba było czekać. Taki oto dołeczek. I mamy prawdopodobnie jeden grosz Poniatowskiego, ale jest tak płaski. No, stan menniczy, że tak powiem. Także może jak odczyszczę, to coś to da, ale aż wątpię. Lecimy dalej. Co krok to moneta, słuchajcie. Tym razem dwa grosze międzywojenne. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty. No fajnie, zawsze fajnie, lecimy dalej. No i mamy ciekawostkę. Słuchajcie, um, na poprzednim polu znalazłem guziczek, yy, myśląc, że to była boratynka. I ten guziczek jest dokładnie taki sam. Hmm, skoro znajduję dwa, to znaczy, że może jest szansa na jakąś identyfikację. Jeśli ktoś kojarzy ten temat, To proszę o napisanie, co według niego to jest za guziczek. Dzięki. Długo nie trzeba było czekać po następnego fanta. Słuchajcie, tym razem guziczek. Bardzo lubię zbierać guziczki, a ostatnio jakoś mi się rzadko zdarzają. To jest mój drugi taki. Słuchajcie, będzie pewnie lepiej widać, jak doczyszczę, ale to jest guzik yy, angielski, brytyjski. On był używany do czterdziestego piątego roku. Pytanie, yy, z, z którego rocznika on jest. Jak doczyszczę, będzie fajniej widać. Lecimy dalej. No i słuchajcie, płytki dołeczek, niezbyt mocny sygnał. I mamy kolejną boratynkę. Trudno powiedzieć, co to za boratyna. Trudno powiedzieć, co to za boratyna. Chyba litewska, no ale to może po odczyszczeniu będę mógł powiedzieć więcej. Lecimy dalej.